Boli mnie, jak widzę, jak ludzie wierzący w kościołach traktują ludzi, którzy doświadczyli wielką tragedię, jak rozwód. Wyobraźcie sobie, byłem w kościele, gdzie rozwodnicy nie mogą przystąpić do wieczerzy pańskiej, bo są po rozwodach. Ja sobie tak myślę, Boże kochany, gdzie ja jestem? Dlaczego ludzie nie potrafią przebaczyć innym wierzącym tragedii, która się wydarzyła w ich życiu? Pamiętajcie, rozwód nie jest grzechem. Nie, rozwód jest zazwyczaj skutkiem grzechu. Ktoś kogoś zdradził, ktoś kogoś nienawidzi, ktoś kogoś zranił tak, że nie jest w stanie przebaczyć, tak? Tutaj jest źródło, a rozwód jest tylko efektem. A ludzie karają ludzi za efekt. Bił żonę, ale byli razem. Żona z siniakami do kościoła, ale są razem. A jak wniesie o rozwód, o nie, trzeba ją napiętnować, ona zgrzeszyła. Człowiek jest pogrążony w smutku, bo przeżywa dramat. Każdy rozwód jest dramatem. A Kościół zamiast podnosić i zachęcać, dobija leżących. Nie dopuść Boże w tym kościele, że tak doszło do czegoś takiego, tak? Pomagamy rozwodnikom wstać, przejść przez ten dramat, a nie dobijamy ich, oskarżamy, potępiamy.